Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Hej!
Zapraszam Was dzisiaj do zrobienia zupy krem z brokuła. Pysznej, szybkiej zupy z dużą ilością warzyw, a z małą ilością węglowodanów. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapkę w górę pod filmem. Pod filmem znajdziecie również link do bloga, gdzie będą podane wszystkie składniki, które zostaną użyte do zrobienia tego przepisu. A do zrobienia zupy będziemy potrzebować brokuł. I zapraszam Was do zrobienia pysznego pesto z brokuła. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Kolejnym składnikiem będą ziemniaki, czy kartofle, jak w niektórych rejonach Polski się też mówi, masło, czosnek i bulion warzywny i podstawowe przyprawy, pieprz i sól. I to już wszystkie składniki, które użyjemy do zrobienia zupy krem z brokuła. Przypominam, że jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Zaczniemy od pokrojenia ziemniaków w jakąś kostkę. Im drobniej pokroimy, tym szybciej się ugotują. Ziemniaki zalewamy bulionem warzywnym, a jak zrobić taki bulion warzywny, to znajdziecie tutaj kartę. Kliknijcie. Włączamy garnek i zanim się zdąży zagotować, to możemy sobie już pokroić czosnek. Nie muszą to być jakieś drobne, drobne kawałki, tylko jakieś większe. Zanim się ziemniaki zagotują, to zapraszam Was do przejrzenia playlisty z sałatkami i surówkami. Kliknijcie kartę. Do garnka dokładamy łyżkę masła. Dodajemy jeszcze pokrojony czosnek. Zmniejszamy moc palnika i zostawiamy, żeby się kartofle gotowały. Jak będą w pół miękkie, to dorzucimy brokuł. Jeśli uwielbiacie brokuły, to zapraszam Was do zrobienia pysznego makaronu z brokułami. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem.
Kto z Was dzisiaj ugotuje zupę z brokuła? Jeśli ugotujecie, to się pochwalcie. A ja kończę swoją zupę. Kartofle są na wpół miękkie, więc wrzucamy teraz brokuł. Możemy od razu zwiększyć odrobinę moc palnika i wlejemy resztę bulionu. Jak się brokuł zagotuje, to gotujemy dosłownie 7, maksimum 8 minut, bo im dłużej będziecie gotować, tym brokuł straci swój piękny zielony kolor. A nie o to nam chodzi. Chodzi o to, żeby zupa miała piękny, zieloniutki kolor. Brokuł nam się gotuje, a ja chcę zaprosić na pyszną zupę krem z cukinii. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem.
Traf tą kartę.
<laughs> Kliknijcie kartę z przepisem. Chcę Wam tylko jeszcze powiedzieć, że do tej zupy podczas miksowania możecie dodać białe warzywa z bulionu warzywnego, czyli na przykład seler, pietruszkę, oprócz marchewki, bo marchewka po prostu nie da nam ładnego, zielonego koloru, o który nam w tej zupie głównie chodzi. Brokuł ugotowany, więc bierzemy się za miksowanie. Szkoda, że nie czujecie tego aromatu, który się ulatnia z garnka. Wspaniały zapach brokuła i czosnku. Czosnek jest tutaj obowiązkowy, bo dodaje nie tylko aromatu, ale i smaku. I bierzemy się za miksowanie. Zupa zmiksowana i miksujemy drugą część zupy.
Ci spadnie i chlapnie, to będziesz miała.
No to właśnie już to zdążyłam zobaczyć. Dziękuję za podpowiedź, za dobre rady. Teraz już zupę wystarczy doprawić pieprzem i solą. Porządnie wymieszać.
Teraz już tylko spróbujemy. Jest obłędna, ma obłędny smak. A jeśli chcecie się przekonać, to musicie ją sami zrobić. Ja tej zupy nie zabielam, ale jeżeli lubicie, to oczywiście możecie dodać sobie najlepiej słodkiej śmietanki. I wystarczy już tylko wyłożyć na talerze. Kto chce, to może dorzucić grzanki lub sama bez niczego równie pysznie smakuje. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie w dzwoneczek, będziecie na bieżąco i napiszcie w komentarzu, czy uwielbiacie zupy krem, czy robicie je w domu. A wszystkim tym, którzy piszą komentarze pod filmem, bardzo dziękuję. Nie widać, bo nie chcę sobie brudzić tej pokrywki. Na naszym kanale znajdziecie również inne przepisy i zapraszam Was do zrobienia pysznej, kwaśnej zupy ogórkowej i zupy pieczarkowej. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Pa! Kliknijcie subskrypcję.